W dwunastym rozdziale Apokalipsy opisana jest wizja niewiasty odzianej w słońce. Nad tą tajemniczą niewiastą znajduje się dwanaście gwiazd, a pod jej stopami jest księżyc. Co ja się nasłuchałem, kim jest ta niewiasta? Jedni mówią tak, drugim wydaje się co innego. Ale pozwólcie, że najpierw odczytam wam tę wizję, którą święty Jan otrzymał od samego Jezusa. Apokalipsa, dwunasty rozdział, będę czytał od pierwszego wersetu. Posłuchajcie. Na niebie ukazał się wielki znak. Kobieta obleczona w słońce, pod jej stopami księżyc, a na jej głowie wieniec z dwunastu gwiazd. Jest brzemienna i krzyczy ogarnięta bólami i cierpieniem rodzenia. Ukazał się też inny znak na niebie, oto wielki smok ognisty, ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. Jego ogon ciągnie trzecią część gwiazd nieba i zrzucił je na ziemię. Smok stanął przed kobietą, która miała rodzić, aby gdy tylko urodzi, pożreć jej dziecko. Urodziła syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody laską żelazną. Jej dziecko zostało porwane do Boga przed jego tron. Kobieta zaś uciekła na pustynię, gdzie Bóg przygotował jej miejsce, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. Koniec cytatu. A więc mamy bardzo intrygującą postać i każdy by chciał wiedzieć, kim jest ta tajemnicza kobieta. Pomysłów na ten temat jest naprawdę dużo. Na przykład w niektórych katolickich kościołach znajduje się posąg tej opisanej w Apokalipsie kobiety, odziana zwykle w taką niebieską suknię, stoi na jakimś globie, nad głową ma dwanaście gwiazd i ma, przypomi- i ma przypominać Maryję, matkę Pana Jezusa. Ale na tym nie koniec. Wraz z nastaniem internetu nastąpił prawdziwy wysyp takich domorosłych teologów, którzy odcz- <laughs> odczuwają bardzo silną potrzebę, aby swoje przemyślenia prezentować całemu światu. I teraz niektórzy z nich twierdzą na przykład, że ta kobieta to Unia Europejska. Wszak na fladze Unii Europejskiej też jest dwanaście gwiazd. Mówią, to nie może być przypadek. No ale jak jest naprawdę? Jeśli chodzi o pierwszą koncepcję, to niewiasta z Apokalipsy nie jest Maryją. Mówią o tym nawet teolodzy katoliccy, na przykład profesor Michał Wojciechowski w komentarzu do Apokalipsy, który został wydany przez katolickie wydawnictwo Edycja Świętego Pawła.
Oczywiście ta publikacja zawiera tak zwane imprimatur, a więc akceptację hierarchii Kościoła katolickiego. No a jeśli chodzi o sensacje, które usłyszeć można w internecie, gdzieś na YouTubie, no to no cóż powiem, cóż powiem, żeby wykładać Pismo Święte, to najpierw trzeba je po prostu poznać. Dlatego jeśli interesuje cię ten temat, jeśli chciałbyś się dowiedzieć, kim jest owa tajemnicza postać z Apokalipsy Świętego Jana, to ten odcinek jest dla ciebie. Przy mikrofonie Przemysław Gola, a wy słuchacie biblijnego podcastu. I przy okazji chciałbym również pozdrowić słuchaczy Poniedziałku z Biblią. No właśnie, przejdźmy do rzeczy, ale zróbmy to fachowo. Zamiast gonić za sensacją, wejdźmy w głąb Słowa Bożego. Ale zanim wers po wersie omówimy sobie fragment dwunastego rozdziału Apokalipsy, chciałbym was wprowadzić w klimat Apokalipsy. Dzięki temu, co wam za chwileczkę przeczytam, lepiej zrozumiecie, czym w istocie Apokalipsa jest. Przeczytam wam fragment książki pod tytułem Przebacz mi, Nataszo. Książka Przebacz mi, Nataszo to pamiętnik agenta sowieckich służb, którego zadaniem było zwalczanie chrześcijan na terenie Związku Radzieckiego, mniej więcej za czasów Breżniewa. Autor tej książki szczegółowo opisuje, jak wielkie środki Związek Radziecki przeznaczył, aby zniszczyć chrześcijan. Opisuje też metody, jakimi się posługiwano. Posłuchajcie fragmentu, który opisuje, w jaki sposób został spacyfikowany chrzest chrześcijan. Władze dowiedziały się, że chrześcijanie planują ochrzcić nowonawróconych, zamierzają to zrobić potajemnie w lesie, oczywiście w sposób biblijny, czyli poprzez zanurzenie w wodzie. Posłuchajcie, jak ta sytuacja została opisana przez owego agenta radzieckich służb. Na mój rozkaz wszyscy wyskoczyli ze swoich kryjówek i popędzili w kierunku rzeki, wymachując pałkami. W mgnieniu oka otoczyli wiernych zgromadzonych na brzegu. Dokonaliśmy ogromnego spustoszenia wśród tej grupy osób. Zaczęliśmy ich bić i spychać do wody. Po chwili wszyscy znajdowali się w rzece, zanurzeni w wodzie w stanie całkowitego zaskoczenia, nie mogli się bronić. Mogliśmy działać z wielką swobodą. Również i ja włączyłem się do akcji. Panująca jeszcze przed chwilą głęboka cisza przekształciła się w ogromny krzyk i płacz chrześcijan. Jedna z niewiast zawołała: O mój Boże, nie, nie!
Ale bardzo szybko została uciszona. Jeden z moich ludzi wymierzył jej cios, po którym wydała ostatni okrzyk. Ten jakże wspaniały górski krajobraz zmienił się nagle w jeden straszliwy odgłos łamiących się rąk i nóg, trzask uderzających pałek i nieludzki krzyk bitych chrześcijan. Koniec cytatu. Mamy zatem opis tego, jak bezbożnicy katują niewinnych chrześcijan. I teraz wyobraź sobie, że jesteś rodzicem i twoja córka chce przyjąć chrzest. Poszła z całą wspólnotą nad jezioro. Wszyscy się modlą, śpiewają, wszyscy są pełni radości. I nagle z krzaków wybiega jakaś bojówka policyjna i zaczyna bić takimi ogumowanymi metalowymi pałkami. Jeden podbiega do twojej córki, wymierza jej cios i łamie jej tą pałką rękę. Powala na ziemię i tłucze na kwaśne jabłko. I czy jesteś w stanie wyobrazić sobie uczucia człowieka, który doświadcza takiej wielkiej tragedii życiowej? Ale takich tragedii życiowych doświadczali nie tylko chrześcijanie w Związku Radzieckim. Chrześcijanie są prześladowani czasem bardzo okrutnie już od dwóch tysięcy lat. Chrześcijanie byli rzucani na pożarcie lwom w czasach Cesarstwa Rzymskiego. Byli paleni żywcem na stosach przez papieża rzymskiego w czasach średniowiecza. Byli pozbawiani całego majątku za czasów cara, który podżegany był do tego przez cerkiew prawosławną. Ginęli w obozach koncentracyjnych z rąk Niemców. W czasach Polski Ludowej gnili w ubeckich piwnicach. Ojcowie płakali, żony truchlały ze strachu. I wielu, wielu przyszła do głowy taka myśl. Dlaczego jesteśmy tak poniewierani przez świat, skoro Jezus złożył nam tyle obietnic? Na przykład powiedział, że bramy piekielne nie przemogą Kościoła. No, jak nie przemogą, skoro piekło wyprawia z nami co chce? Mogą przyjść w każdej chwili, przerwać nasze nabożeństwo, robią z nami co chcą. No to jak to jest? Dlaczego wszechmogoc, wszechmogoc, wszechmogący, powtarzam, wszechmogący Bóg na to pozwala? I właśnie do tych ludzi, do ludzi, którzy cierpią okrutne prześladowania, którzy tracą nadzieję, zostały skierowane słowa wizji z dwunastego rozdziału Apokalipsy. To nie są słowa do jakiegoś chłystka, do jakiegoś chłopaczka, który będzie przygotowywał sensacyjne filmiki, a potem wrzucał je na YouTube'a. Nie.
To nie jest księga skierowana do takich osób. To jest księga skierowana do osób, którzy doświadczają strasznej osobistej tragedii ze strony złych ludzi, bezwzględnych ludzi, ludzi, którzy niesprowokowani wszakże przez chrześcijan, za wszelką cenę chcą im zrobić jakąś krzywdę. Skoro wiemy, do kogo jest skierowane to przesłanie, to teraz powiedzmy sobie, jaka jest treść tego przesłania. Otóż po pierwsze zauważamy, że pierwszoplanową postacią tej wizji jest kobieta. I pamiętajcie, nie da się zrozumieć Nowego Testamentu bez znajomości Starego Testamentu. Żeby dowiedzieć się, kim jest kobieta z Apokalipsy, musimy najpierw zajrzeć do Biblii Hebrajskiej. W Starym Testamencie kobieta jest synonimem, uwaga, ludu Bożego. Bóg przyrównuje swoją więź z ludźmi do małżeństwa. Siebie nazywa panem młodym, a ludzi, którzy w niego wierzą, panną młodą, oblubienicą. Na przykład zajrzyjmy do przepięknej księgi, przepięknej księgi, do Pieśni nad Pieśniami. Ta księga zaczyna się od dialogu między zakochanymi. Posłuchajcie, Pismo mówi tak. Pocałuj mnie, niech mnie całują twe usta, bo twoje kochanie jest lepsze niż wino. Ktoś zapyta, co to w ogóle jest? Takie słowa w Biblii? Pocałuj mnie, niech mnie całują twoje usta, twoje kochanie jest lepsze niż wino. To bardziej przypomina jakąś powieść romantyczną. No tak, Bóg przyrównuje siebie do zakochanego po uszy młodzieńca, który pragnie głębokiej relacji z pewną dziewczyną. Czytamy w Pieśniach nad Pieśniami, że ta dziewczyna jest dla pana młodego wyjątkowo piękna, wyjątkowo ponętna. To znaczy, że Bóg darzy swój lud niezwykle silnym, wręcz namiętnym uczuciem. Ale weźmy inny fragment. W księdze Izajasza Bóg nazywa swój lud córą Syjonu, a więc znowu człowiekiem płci żeńskiej, córą. Tak samo jest w Nowym Testamencie. Jezus, Jezus nazywa tych, którzy w Niego wierzą, oblubienicą. Oblubienicą. A święty Jan, pisząc swoje listy do różnych kościołów, zwraca się do tych kościołów per pani. Na przykład drugi list Jana zaczyna się od słów prezbiter do wybranej pani. W dalszej części listu czytamy, że nie chodzi o żadną kobietę, ale właśnie o Kościół. Zatem bez cienia wątpliwości, bez cienia żadnej wątpliwości możemy powiedzieć, że tajemnicza niewiasta z Apokalipsy to jest lud Boży. Lud Boży, nie tylko Kościół.
Niektórzy tak mniemali w przeszłości, ponieważ apostoł Paweł mówi, że ta niewiasta urodzi syna, mężczyznę, który będzie pasł wszystkie narody laską żelazną. Więc o kogo tutaj chodzi? Co to za mężczyzna, który będzie rządził niepodzielnie nad wszystkimi narodami, prawda? Pasł laską żelazną to znaczy rządził niepodzielnie. Oczywiście chodzi o Mesjasza, o Jezusa Chrystusa. No i teraz pytanie, czy to Kościół zrodził Mesjasza, czy to Mesjasz powołał do życia Kościół? Oczywiście to Mesjasz powołał do życia Kościół. Dlatego to przekonanie, które żywili niektórzy przez stulecia, że chodzi tutaj wyłącznie o Kościół, jest przekonaniem błędnym. Chodzi o cały lud Boży, a więc również lud Starego Testamentu, a więc również Żydów. Dlatego, że Jezus Chrystus jako człowiek wyłonił się z ludu Bożego, a nie z Kościoła. Co więcej, kobieta ma nad głową dwanaście gwiazd. Od razu mówię, to nie jest symbol Unii Europejskiej. Oczywiście jest to symbol dwunastu plemion Izraela oraz dwunastu apostołów, a więc chodzi o cały lud Boży. I ta kobieta jest odziana w słońce, czyli opromienia ją Jezus Chrystus. Lud Boży, zarówno lud Starego Testamentu, czyli Żydzi, jak i lud Boży Nowego Testamentu, czyli Kościół, błyszczą chwałą swojego Boga Jezusa Chrystusa. Zatem kobieta z Apokalipsy to cały lud Boży. Wszyscy, którzy ufają Bogu. I teraz, co się dzieje z tym ludem Bożym? Innymi słowy, czego się dowiadujemy o sobie? No bo to my jesteśmy tym ludem Bożym właśnie. Jaki jest nasz los? Z ludu Bożego, jak, z ludu Bożego wychodzi jako człowiek Zbawiciel. To już powiedzieliśmy. Ale dowiadujemy się również, że ta niewiasta, ta kobieta jest ogarnięta bólem i krzyczy. Uwaga! Bóg przewidział w swojej mądrości, że jego lud będzie cierpiał. To wcale nie znaczy, że Bóg nie ma mocy ochronić swojego Kościoła. Wręcz przeciwnie. W tej samej księdze Jezus mówi do jednego z kościołów. Posłuchajcie. Wiem, że cię znieważają ci, którzy siebie nazywają Żydami, podczas gdy nimi nie są.
lecz są synagogą szatana. Nie bój się tego, co masz wycierpieć. Oto diabeł zamierza wtrącić niektórych z was do więzienia, aby was wypróbować. Będziecie cierpieć ucisk przez dziesięć dni. Bądź wierny aż do śmierci, a dam ci wieniec życia. Jezus wie wszystko i wszystko może, jednak dopuszcza ból i krzyk, który spotyka nawet jego umiłowaną oblubienicę. Na tym jednak nie koniec. Jan pisze, że widzi, jak naprzeciw niewiasty wychodzi smok, który ma siedem głów i dziesięć rogów, a na głowach siedem diademów. A zatem Bóg pozwolił szatanowi walczyć z Kościołem. Co więcej, szatan dysponuje pewną mocą. Ma siedem głów, a więc jest przebiegły, jest podstępny. Ma dziesięć rogów, a więc jest silny. I ma siedem diademów, a więc ma pewną władzę na tym świecie. Może na przykład użyć policji, która przyjdzie po ciebie, aresztuje cię i wtrąci do więzienia. Niemniej jednak wizja kończy się słowami, że kobieta uciekła na pustynię, gdzie Bóg przygotował jej miejsce, aby ją tam żywiono przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. To znaczy, że choć Bóg dopuścił działanie szatana przeciwko Kościołowi, to jednak nie przestał się troszczyć o swój lud. Otacza go opieką, żywi go w sposób duchowy, dostarcza wszystkiego, co jest potrzebne do przetrwania i do rozwoju. Dba o to, aby bramy piekła nie przemogły Kościoła. Ale Pismo mówi też, że ten stan zagrożenia nie będzie czymś wiecznym, nie będzie czymś stałym, dlatego że to wszystko będzie trwało przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, czyli trzy i pół roku. A co to jest trzy i pół roku? To jest siódemka przecięta na pół. Otóż musicie wiedzieć o tym, że siódemka w Biblii jest symbolem czegoś doskonałego. Na przykład Bóg stwarzał y, świat w sześć dni, a siódmego dnia odpoczął. Więc siódemka jest, stan, jest symbolem doskonałości, jest symbolem pełni, ponieważ oczywiście Boże stworzenie było doskonałe. Zanim grzech wkroczył na świat, Boże stworzenie było czymś doskonałym. Siódemka jest symbolem doskonałości, pełni. Gdyby Bóg zapowiedział, że nasz ucisk będzie trwał siedem lat, to znaczy, że on by się nigdy nie skończył i byłby tak ciężki, że nie moglibyśmy go znieść. Ale Bóg zapowiedział, że ta trudna sytuacja, w jakiej znajduje się lud Boży, będzie trwał trzy i pół roku, tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni. To znaczy, że to nie będzie pełna siódemka, to będzie siódemka przepołowiona na pół, a więc ten ucisk nie będzie taki, żeby miał nas zniszczyć, a po drugie, nie będzie wieczny. Ucisk Kościoła nie będzie trwał wiecznie, więc to cierpienie, to prześladowanie, ta zgryzota, to wszystko kiedyś się skończy, bo wnet powróci Pan Jezus, który wszystko odnowi, otrze każdą łzę i przywróci wszystko do pierwotnej doskonałości. Pozwólcie, że na koniec zrobię małe podsumowanie. Wizja kobiety w Apokalipsie to w zamyśle Boga nie jest podnieta i pożywka dla łowców teorii spiskowych. To jest pociecha dla Kościoła. Bóg chce powiedzieć wszystkim cierpiącym i prześladowanym. Po pierwsze, nie dziwcie się, że was to spotyka. Wasze cierpienie jest częścią Bożego planu. Po drugie, Bóg będzie się o was troszczył. A po trzecie, wasze cierpienie nie będzie wieczne. Amen. To wszystko na dzisiaj. Kolejny odcinek za tydzień, a w międzyczasie zapraszam was na naszą stronę internetową w w w kropka j dwanaście trzynaście kropka org, bo tam znajdziecie mnóstwo materiałów, które pozwolą wam lepiej zrozumieć Pismo Święte. Do usłyszenia.